Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj skupimy się na światłach zewnętrznych w pojeździe. Moi drodzy, wielu z Was pewnie nie zastanawiało się, do czego przede wszystkim one służą. Światła zewnętrzne służą przede wszystkim do oświetlenia drogi przed pojazdem, określenia pozycji samochodu na drodze, a także do komunikacji między kierowcami. Mało kto z Was wie, ale światła zewnętrzne dzielą się na nieobowiązkowe i obowiązkowe. Na egzaminie zostaniecie poproszeni o wskazanie jednego ze świateł, oczywiście obowiązkowych. Ja dla wszelkiej pewności pokażę zarówno obowiązkowe, jak i nieobowiązkowe. Ok, zacznijmy od świateł obowiązkowych. Pierwsze ze świateł są to światła pozycyjne. Tak jak sama nazwa, wskazują pozycję samochodu na pasie ruchu. Są zarówno z przodu, jak i z tyłu. Uwaga, te światła działają bez zapłonu. Kolejne ze świateł mamy światła mijania. Tutaj należy włączyć już zapłon. Kolejnymi ze świateł, które możemy wyróżnić, są światła drogowe. Tutaj bardzo ważne, żeby uruchomić światła drogowe, trzeba najpierw włączyć światła mijania, a następnie drogowe. Jeżeli mówiłem wcześniej o komunikacji, to światła, które służą do tej komunikacji, to kierunkowskazy. Kierunkowskazy mogą być zarówno z lewej, jak i z prawej. Ważne, żeby wskazać przód, bok i tył pojazdu. Następne ze świateł, które musicie wskazać, są to światła przeciwmgłowe tylne. Uwaga, żeby włączyć światła przeciwmgłowe tylne, najpierw musimy włączyć światła mijania, a dopiero światła przeciwmgłowe tylne. Kolejne ze świateł to są światła biegu wstecznego. Żeby je uruchomić, wbijamy bieg wsteczny. Wychodzimy z pojazdu i wskazujemy. Samochód nam oczywiście nie odjedzie, bo jest zgaszony. Ostatnie ze świateł obowiązkowych są światła hamowania stop. Tutaj, żeby je sprawdzić, potrzebujecie pomocy innej osoby. Zazwyczaj prosicie pana egzaminatora, który udaje się do tyłu, a wy wciskacie hamulec stop. Moi drodzy, i tym płynnym sposobem przechodzimy do świateł nieobowiązkowych. Pierwsze z nich są to światła do jazdy dziennej. Wykorzystujemy je przy dobrej przejrzystości powietrza. Kolejne ze świateł są to światła przeciwmgłowe przednie. Wykorzystujemy je przy złej przejrzystości powietrza wraz ze światłami mijania. Dziękuję moi drodzy za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam Was na kolejny. Śledźcie mnie na social mediach.